W dzisiejszym odcinku.
Policja rozbiła przemyt ludzi. Ukrainiec w rękach policji. Dramatyczna akcja na Starym Mieście. Nożownik straszył ludzi. Brutalne pobicie w lokalu. Świadkowie wskazują na Gruzinów. Ukrainiec udawał polskiego policjanta. Szokujące porwanie w Małopolsce. Wywieźli go pod Pruszków. Policja rozbiła przemyt ludzi. Ukrainiec w rękach policji. W poniedziałkowe popołudnie funkcjonariusze policji z Grudziądza otrzymali informację, która wskazywała na możliwość przemytu ludzi przez terytorium Polski. Zareagowali natychmiast, rozstawiając patrole na krajowej drodze nr 16. W działania zaangażowano nie tylko funkcjonariuszy ruchu drogowego, ale także prewencji i Wydziału Kryminalnego. Ich celem było zatrzymanie podejrzanego pojazdu mogącego przewozić cudzoziemców bez stosownych dokumentów. Po krótkim czasie zauważono samochód, który odpowiadał opisowi, i zatrzymano go w miejscowości Kłódka pod Grudziądzem. Za kierownicą auta siedział 25-letni obywatel Ukrainy. W środku podróżowało czterech mężczyzn nieposiadających dokumentów uprawniających do legalnego pobytu na terytorium Polski. Dwóch z nich to obywatele Pakistanu, a dwóch kolejnych pochodziło z Afganistanu. Cała piątka została zatrzymana i przewieziona do policyjnych aresztów. Kierowcę osadzono w Grudziądzu, natomiast pasażerowie trafili również do jednostki w Bydgoszczy. Policjanci szybko ustalili, że przewóz cudzoziemców nie był przypadkowy. Ukrainiec usłyszał zarzut umożliwiania nielegalnego pobytu na terytorium Polski w zamian za korzyść majątkową. Przestępstwo to zagrożone jest karą pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat. Jednocześnie grudziądzy funkcjonariusze skierowali wniosek do Straży Granicznej o wydanie decyzji administracyjnej nakazującej opuszczenie przez niego terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Dalsze czynności w sprawie cudzoziemców przejęła Straż Graniczna. Funkcjonariusze tej formacji ustalili, że migranci najprawdopodobniej przekroczyli granicę z Litwy, a Polska była dla nich kolejnym etapem podróży. Wtorek miał przynieść przesłuchania zatrzymanych, jednak z uwagi na barierę językową niezbędne było zapewnienie obecności tłumaczy. Policja podkreśla, że każda informacja dotycząca nielegalnego przewozu osób, organizowania nieautoryzowanego przekraczania granic czy pobytu cudzoziemców bez wymaganych dokumentów jest traktowana z najwyższą powagą. Zgłoszenia tego typu są niezwłocznie weryfikowane i przekazywane do odpowiednich służb. Zatrzymanie pod Grudziądzem jest kolejnym przykładem sprawnego działania w ramach przeciwdziałania nielegalnej migracji oraz organizowanym przerzutom ludzi przez Polskę, która coraz częściej staje się krajem tranzytowym dla osób próbujących przedostać się do zachodniej Europy.
Dramatyczna akcja na Starym Mieście. Nożownik straszył ludzi. W centrum miasta, na popularnym turystycznie Starym Mieście, doszło do niebezpiecznego incydentu, który mógł skończyć się tragicznie. W czasie, gdy patrol Straży Miejskiej przechodził przez jedną z głównych ulic, podeszła do funkcjonariuszy kobieta, informując, że kilka ulic dalej przebywa mężczyzna grożący przechodniom nożem. Jej zgłoszenie nie było odosobnione. Strażnicy już chwilę później otrzymali kolejne sygnały, że ten sam człowiek zaczepiał inne osoby, wykazując agresję i domagając się pieniędzy. Jednym z zastraszanych był obywatel Francji, który stał się celem napastnika w ramach nieudanej próby rabunku. Turysta zdecydował się nie czekać bezczynnie i postanowił pomóc strażnikom w odnalezieniu sprawcy. Wspólnie ruszyli jego śladem. Już po kilku minutach mężczyzna został zidentyfikowany przez pokrzywdzonego. Na widok zbliżającego się patrolu podejrzany próbował się bronić, twierdząc, że doszło do pomyłki i nie ma przy sobie żadnej broni. Funkcjonariusze nie uwierzyli w jego zapewnienia i zdecydowali się na przeprowadzenie prewencyjnego przeszukania. Podczas kontroli strażnicy wyczuli twardy przedmiot ukryty w rękawie bluzy. Okazało się, że to nóż ostrzu długości 7 cm. Mężczyzna miał go schowanego w sposób sugerujący, że nie planował oddać go dobrowolnie. W tym momencie funkcjonariusze nie mieli już żadnych wątpliwości i przystąpili do skucia go kajdankami. Po obezwładnieniu napastnik zareagował wulgarnie i agresywnie, nie tylko słownie znieważając funkcjonariuszy, ale również grożąc imienia. W ten sposób do dotychczasowych zarzutów dotyczących gróźb wobec przechodniów i próby rozboju dołączyły kolejne – znieważenie funkcjonariusza publicznego i groźby karalne. Mężczyzna został przekazany policji jako osoba stwarzająca realne zagrożenie dla bezpieczeństwa innych. Jego zachowanie i sposób działania wywołały duże poruszenie wśród osób spacerujących po Starym Mieście. Wielu przechodniów wyraziło wdzięczność wobec interweniujących strażników, doceniając ich szybkie i skuteczne działanie. Zdarzenie to po raz kolejny pokazuje, jak ważna jest szybka reakcja służb porządkowych oraz współpraca świadków, którzy nie pozostają obojętni wobec zagrożeń. Dzięki odwadze turysty i sprawnej akcji funkcjonariuszy udało się uniknąć dramatu w miejscu, które każdego dnia odwiedzają setki osób. Brutalne pobicie w lokalu. Świadkowie wskazują na Gruzinów. W nocy z piątku na sobotę w centrum Bielska-Białej doszło do wyjątkowo brutalnego incydentu, który zakończył się hospitalizacją dwóch młodych mężczyzn. Do zdarzenia miało dojść tuż po zawodach w siłowaniu na rękę, które odbywały się w jednym z lokali gastronomicznych w ścisłym centrum miasta. Według relacji świadków, to właśnie emocje po turnieju mogły być bezpośrednią przyczyną eskalacji konfliktu.
Po zakończeniu imprezy doszło do wymiany zdań pomiędzy uczestnikami, która szybko przerodziła się w fizyczną konfrontację. Agresorzy, według informacji przekazywanych przez świadków i lokalne media, mieli być obcokrajowcami ze wschodnim akcentem. Wskazuje się, że mogli to być Gruzini, jednak policja nie potwierdziła tej informacji oficjalnie. Podczas ataku jeden z poszkodowanych został brutalnie pocięty rozbitą butelką, co spowodowało poważne rany. Drugi mężczyzna, który próbował interweniować i powstrzymać napastników, został przewrócony i kilkukrotnie kopnięty w głowę. W mediach społecznościowych pojawiły się relacje, według których jeden z rannych miał uraz oczodołu, a drugi wymagał interwencji chirurgicznej ze względu na głębokie rozcięcia. Na miejsce wezwano pogotowie oraz patrol policji. Rzecznik Bielskiej Komendy poinformował, że obrażenia ofiar są poważne, lecz nie zagrażają życiu. U jednego z poszkodowanych odnotowano rozciętą głowę, drugi miał ukruszony ząb i ślady uderzenia w twarz. Sprawcy, jak wynika z policyjnych ustaleń, uciekli z miejsca zdarzenia jeszcze przed przybyciem funkcjonariuszy. Trwają czynności operacyjne mające na celu ich identyfikację, ustalenie miejsca pobytu. Policja zapewnia, że podejmuje wszystkie niezbędne działania, by doprowadzić do zatrzymania osób odpowiedzialnych za napaść. W internecie szybko pojawiły się głosy krytyki wobec postawy funkcjonariuszy. Niektórzy świadkowie zarzucają policji opieszałość, wskazując, że zamiast natychmiastowej reakcji, funkcjonariusze mieli zadawać ofiarom pytania, czy chcą zgłaszać pobicie. Policja odpiera zarzuty. Komisarz zaznaczył, że patrol wykonał wszystkie czynności przewidziane w procedurach, w tym przeszukiwanie okolicy w poszukiwaniu sprawców. Dodał również, że każdemu pokrzywdzonemu przysługuje prawo do złożenia formalnej skargi, która zostanie rozpatrzona zgodnie z obowiązującymi przepisami. Wciąż nie wiadomo, co dokładnie doprowadziło do tak gwałtownego przebiegu zdarzeń. Z relacji uczestników oraz dostępnych materiałów medialnych wyłania się obraz niespodziewanej eskalacji agresji, której tłem była sportowa rywalizacja. Choć zawody siłowania na rękę miały być formą rozrywki, wydarzenia z tej nocy pokazały, jak cienka bywa granica między zabawą a przemocą. Ukrainiec udawał polskiego policjanta. W niewielkiej miejscowości Miedary w powiecie tarnogórskim we wtorkowe popołudnie doszło do udaremnienia poważnego oszustwa, którego ofiarą miała paść 72-letnia kobieta. Schemat działania przestępców był klasyczny i dobrze znany służbom. Sprawca zadzwonił do seniorki, podając się za funkcjonariusza policji. W rozmowie poinformował ją o rzekomym zagrożeniu, jakie czyha na jej oszczędności w banku. Twierdził, że tylko natychmiastowa wypłata pieniędzy i przekazanie ich w bezpieczne ręce może uchronić ją przed utratą całej kwoty. Kobieta usłyszała, że bierze udział w tajnej operacji policyjnej, i że musi współpracować, aby jej środki były zabezpieczone. Oszust był pewny powodzenia swojego planu. Nie wiedział jednak, że jego działania były już obserwowane przez tarnogórskich kryminalnych. Około godziny 15:30 policjanci otrzymali informację o możliwej próbie oszustwa metodą na policjanta i natychmiast udali się do Miedar. Tam ustalili, że seniorka zgodnie z instrukcją pojechała do centrum Tarnowskich Gór, by wypłacić gotówkę. W rejonie banku przestępcy czekali na nią, by przejąć pieniądze. Jednak nie tylko oni pojawili się w wyznaczonym miejscu. Funkcjonariusze, obserwując całą sytuację, przystąpili do błyskawicznej interwencji. W momencie przekazania gotówki zatrzymali 28-letniego obywatela Ukrainy, który miał odebrać pieniądze. Cała akcja została przeprowadzona bardzo sprawnie i bez zakłóceń. Zatrzymany mężczyzna trafił do policyjnego aresztu, gdzie usłyszał zarzut usiłowania oszustwa. Prokurator skierował wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztu, który został przez sąd zaakceptowany. Mężczyzna spędzi najbliższe 3 miesiące za kratami. Grozi mu kara do 8 lat pozbawienia wolności. Policjanci z Tarnowskich Gór podkreślają, że sukces tej interwencji był możliwy dzięki szybkiemu zgłoszeniu i natychmiastowej reakcji służb. Wciąż jednak apelują do mieszkańców, zwłaszcza osób starszych, o zachowanie ostrożności w kontaktach z nieznajomymi, szczególnie tymi, którzy podają się za przedstawicieli służb. Funkcjonariusze przypominają, że prawdziwi policjanci nigdy nie proszą o udział w tajnych akcjach i nie żądają przekazania gotówki. W razie jakichkolwiek wątpliwości należy natychmiast przerwać rozmowę i zadzwonić na numer alarmowy 112. W ostatnich latach liczba prób oszustw metodą na policjanta znacząco wzrosła, dlatego każda udaremniona akcja przestępców jest istotnym krokiem w walce z tego rodzaju przestępczością. Szokujące porwanie w Małopolsce. Wywieźli go pod Pruszków. W piątkowe popołudnie w centrum Olkusza doszło do porwania 42-letniego mężczyzny, które wywołało poruszenie zarówno wśród mieszkańców, jak i w sieci, gdy tylko udostępniono nagranie przedstawiające moment zdarzenia. Całość miała miejsce na jednej z ulic w samym sercu miasta. Do porwanego podjechał samochód, z którego wysiedli napastnicy, a następnie siłą wciągnęli mężczyznę do środka pojazdu i błyskawicznie odjechali. Zajście nie uszło uwadze przypadkowych świadków, którzy natychmiast zawiadomili służby. Informacje przekazane przez osoby obecne na miejscu okazały się kluczowe. Dzięki szybkiemu działaniu funkcjonariuszy oraz zebranym wskazówkom, jeszcze tego samego dnia udało się ustalić zarówno tożsamość porwanego, jak i miejsce, do którego został przewieziony. Pokrzywdzonego odnaleziono w powiecie pruszkowskim. Mężczyzna był cały i nie doznał poważnych obrażeń.
Służby natychmiast zabezpieczyły teren i rozpoczęły działania, które doprowadziły do zatrzymania trzech osób podejrzewanych o udział w porwaniu. Byli to dwaj mężczyźni oraz kobieta, która, jak się później okazało, była dawną partnerką porwanego. Policja nie ujawnia szczegółów dotyczących motywów działania sprawców, ale znane są już środki zapobiegawcze, które zostały wobec nich zastosowane. Z decyzji prokuratora wynika, że cała trójka objęta została dozorem policyjnym. Dodatkowo wprowadzono zakaz kontaktowania się z pokrzywdzonym, co ma zapobiec ewentualnym dalszym próbom zastraszania czy nacisku. Nagranie z momentu uprowadzenia opublikowała małopolska policja, podkreślając tym samym, jak istotne jest czujne zachowanie świadków oraz szybka reakcja funkcjonariuszy. Dzięki tym elementom udało się nie tylko błyskawicznie odnaleźć porwanego, ale również zatrzymać osoby odpowiedzialne za ten niebezpieczny czyn. Zdarzenie to zwraca uwagę na problematykę przestępstw o charakterze osobistym i emocjonalnym, w których dawni partnerzy dopuszczają się aktów przemocy lub działań zagrażających życiu i zdrowiu. Choć porwany mężczyzna nie odniósł obrażeń fizycznych, sytuacja, w jakiej się znalazł, może nieść ze sobą poważne konsekwencje psychiczne. Policja kontynuuje czynności w sprawie i nie wyklucza dalszych zatrzymań lub postawienia kolejnych zarzutów. Śledczy badają, czy porwanie było planowane wcześniej i czy mogło mieć podłoże związane z konfliktem osobistym. Służby apelują również do wszystkich, którzy byli świadkami zdarzenia, o kontakt i przekazanie ewentualnych dodatkowych informacji.